Określenie niezwykłe miejsca kojarzy się nam z czymś rzadkim, wyjątkowym, odległym, trudnym do zobaczenia. Tymczasem nie zdajemy sobie sprawy, jak często są one bardzo blisko nas. Tylko ich nie dostrzegamy. Do takich niezwykłych miejsc należą stawy. W Polsce jest około siedemdziesięciu tysięcy hektarów stawów, najwięcej w Unii Europejskiej. Na terenie województwa śląskiego, gdzie umiejscowiona jest akcja filmu, areał stawów hodowlanych jest największy w skali całego kraju i wynosi około jedenastu tysięcy hektarów, co stanowi prawie piętnaście procent powierzchni krajowej stawów rybnych. Większość ich zlokalizowana jest w południowej części województwa, to jest w powiatach bielskim, cieszyńskim i pszczyńskim oraz w okręgu rybnicko-raciborskim. Taki rozkład ma swoje uzasadnienie historyczne, hydrologiczne, a także klimatyczne. Region od Skoczowa do Strumienia ma nawet określenie Żabi Kraj, dzięki rozwiniętej tam gospodarce stawowej. Stawy to jednak nie tylko produkcja rybacka. Stawy to również niezwykłe miejsca, które mogą służyć innym celom. Te cele to rekreacja, bezpośredni kontakt z bujną przyrodą, niecodzienne widoki, cisza, spokój, czyste powietrze, edukacja ekologiczna i wiele innych. Sam dojazd do stawów często jest atrakcyjny. Można poznać ciekawe okolice, budowle i krajobrazy, inne o każdej porze roku. Przychodząc tu, nawet często, zastajemy za każdym razem coś nowego. Stawy, w zależności od etapu cyklu produkcyjnego, są opróżniane, nawożone, uprawiane, nawet obsiewane, ponownie zalewane wodą i zarybiane. Tutaj w opróżnionym stawie widzimy zabiegi pielęgnacyjne oraz skorupy największej w Polsce małży, szczeżui wielkiej. Większość grobli jest równych i wygodnych do spacerów. Spotyka się tu wciąż inne rośliny kwitnące w różnych okresach.
Drzewa, zarośla, trzciny tworzą tajemniczy nastrój podkreślany odgłosami przepływającej przepustami wody, kumkaniem żab, śpiewem i krzykiem ptaków ukrytych w drzewach i wodnych, wśród których najgłośniejsze są mewy śmieszki. Poranne mgły, wieczorowe zachody słońca są tu niezwykle malownicze. Promienie padające na wodę przez gałęzie czy wysokie trzciny stwarzają bajkowy widok. Łabędzie pływają dostojnie, czy to same, czy całą rodziną. Kaczki, perkozy i inne ptactwo wodne pływa dalej od brzegu, choć czasem spacerują również po groblach. W rowach rozprowadzających wodę i w stawach dostrzec można różnej wielkości ryby. Poszukajcie i w swoim regionie stawów. Warto nad nie przychodzić, odpocząć w pięknej scenerii, czystym środowisku, w kontakcie z naturą. Stawy to naprawdę niezwykłe miejsca.